Siemanko, siemanko, z tej strony Kasior i witam was w kolejnym odcinku z Rusta. Jesteśmy ponownie na serwerze Rustmania. Rustmania, tak, dobra, musiałem sobie przypomnieć. <laughs> Okej, no i tak. Jesteśmy w domku. Widzicie, troszkę się tu zmieniło. E, tutaj w skrzynkach to niezbyt się coś zmieniło. O właśnie, tu możemy sobie stworzyć jeszcze ulepszenie. Zobaczmy, co nam wyjdzie. O, hazmatowe portki. No dobra. Tu ustawiłem sobie takie drzwiczki metalowe. Czy metalowe, skrap metalowe. Hmm, tu tak jak było. I tu, uwaga, mamy fajne wyjście na górę. Opa. Możemy się porozglądać, zobaczyć co i jak. Zobaczcie, jak ładnie. No i git. W tym odcinku pójdziemy sobie po drewno. No zamknij się. Pójdziemy sobie po drewno i po kamień. Kamień jest najważniejszy w tym momencie, bo muszę mieć metal, a nie mam metalu w ogóle. O, tam już widzę pierwszy kamień i ludzi. Biegną ludzie. Ha, dobra. Zauważyłem, że na tym serwerze da się dogadać. Nie tak jak na innych, na innych serwerach próbowałem się dogadać, to od razu banie dostawałem. No, it's a rust on trust, jak to mówią. Okej. Dobra, zejdźmy sobie tędy. I pobiegniemy po ten pierwszy kamyczek. I tak z tysiąc drewna by się przydało. Tak, na, na zaś. Tu będę musiał admina poprosić, żeby mi usunął. Znaczy ogólnie, żeby to usunął. Trochę brzydko wygląda. A też czym więcej takich budowli, tym bardziej potem się serwer laguje. Więc najlepiej po prostu jak jest jeden admin, który lata po mapie i co kilka dni usuwa takie nie, nieużywane budowle. Okej. Czy ja mam jeszcze herbatkę? Troszkę jeszcze. <clears throat> No dobra. Czy ten kilof mi starczy w ogóle? Nie, tak powinien starczyć. Aż tak dużo tego metalu nie chcę zbierać. siedemdziesiąt dziewięć, no dobra, trochę by się przydało, tak z pięćset przynajmniej. Okej. Nie wiem nawet gdzie, gdzie tych kamieni szukać. Tu mamy jeden, ale... Hmm. No nie te, nie te. Ten jest z siarką. Tamten był zwykły taki kamień. Ja potrzebuję tych takich ciemniejszych, metalowych.
Też będę poza nagraniem musiał sobie polatać kilka razy po, po tym mieście, po tych tunelach, żeby pozbierać jakieś receptury, tym już was nie będę męczył, chyba że chcecie. No dobra. Co my tu mamy? Tam mamy kolejny kamyk. Tam jeszcze jeden. No dobra. To pójdźmy na ten na, potem na dole najpierw. I zobaczymy. To jest kamień do zbierania? Tak, jakiś taki krzywy był. Okej, czy one są tu dwa, czy mi się wydaje? Albo ten to nie jest do zbierania, ten poniżej. Hmm. Też można zbierać, czy nie? Aha, okej, bije i nic nie zostaje, czyli nie można. Wydawało mi się, że słyszałem tam jakieś kroki. O Jezu, jak on się dziwnie obraca. Dobra, tyle. Coś tu się porusza. Jeszcze nie wiem co, ale się dowiem. Dobra, idziemy po ten kolejny kamyk. <laughs> Ups. Dobra. Zobaczmy, ile mam teraz. dwieście trzydzieści osiem. No dobra, no to jeszcze z cztery kamyczki powinno wystarczyć. Potem sobie zbierzemy jakieś drewno i wracamy. Przejdziemy się do miasta jeszcze później, jak nam starczy czasu. Może wydarzy się jakaś ciekawa historyjka. Ktoś nas zaatakuje, zabije czy coś. Hmm. Zobaczymy. Coś tu słyszę ciągle. Dobra, może zbiorę sobie to drewno teraz. Jedno drzewo mi wystarczy chyba. Potrzebuję ogólnie zrobić codelocka. Metal mi się już prawie skończył. Zostało mi chyba pięćdziesiąt. Dobra, jeszcze jedno drzewo zbiorę. A potrzebuję tam chyba sto pięćdziesiąt na codelocka. Drewno mi się też skończyło, potrzebuję czterysta na codelocka. No więc to takie priorytety, a potem będę cały domek ulepszał w kamień. Więc jak już ulepszę w kamień, to będę czuł się bezpieczny.
Dobra, tyle powinno wystarczyć. tysiąc osiemdziesiąt siedem. Jeszcze poszukajmy tych kamyczków. Czy jakby ktoś za mną łaził ciągle. Hmm. Jakby się admin na waniszu bawił dosłownie. W sumie tam mamy jakiś domek. O, a tam jakaś duża budowla, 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 no tak. Ty no, ale gdzie te kamienie? No dajcie mi kamyczki jakieś piękne. Piękne, śliczne kamyczki by się przydały. Gdzie są kamyczki? A, tam jest beczka. O, o tamtym chyba mówił ten ziomek. No, chyba tak. Znikaj, beczko. Pochodnia. No ej, no ale teraz to na serio widziałem wypadający worek, więc już mi nie ściemniajcie, że on kurwa zniknął. O, jest gitara. Już myślałem. Ale tego ja nie chcę. Pochodni też nie chcę. Dobra. Rzućmy, żeby się coś innego zrespiło. Okidoki. O, strzał. Byłem tu już. Mamy kolejną beczkę. Miałem wyłączyć czat na czas nagrywania, ale no dobra. Dobra, wyłączmy czat. No to będzie spam zaraz. Mm, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. O, jest skrzyneczka po prawej, widzę. Albo o tym mówił ten koleżka. Chodzi mi o tego ziomka, który mnie zabił na początku, a potem oddał itemy. Buła chyba się nazywał. I powiedział, że jakby coś mi groziło, jakby ktoś mnie gonił, chciał zabić, zamordować, zgwałcić czy spenetrować, to mam się do niego zgłosić i zapukać tam, no, kolejne. I zapukać tam do drzwi. No to okej. No, jest jeszcze jedna. Dajcie coś lepszego. Proszę.
O, nie ma nic. Ostatnio chyba poza odcinkiem wypadło mi e, z tych, tych, tych fragmentów zrobiłem ulepszenie i mi kopalnia wypadła chyba. Odkrywkowa czy coś takiego. O, jest kopalnia odkrywkowa, to będzie trzeba kiedyś zrobić. Postawić, otoczyć jakimiś palami i będzie fajnie. Kurde, trzeba po to iść, bo nikt po to nie chodzi. Może tam coś ciekawego będzie. O, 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 o. Upsa. No woda, serio. Ja pierniczę. Okej, dobra, przyjdziemy się, chyba to nie w tamtą stronę było, tylko... Może tu? Czasem się coś tu respina. Chyba. Mhm, pusto. Kuźwa, gdzie ja jestem? Tu. Dobra, pójdziemy jeszcze tam i wychodzimy. Tak trochę mało tego metalu zebrałem. Jeszcze z dwieście pięćdziesiąt by się przydało. <sighs> Ale chyba wystarczy. O, mamy coś. Wow. Dobra, nawet tego nie chcę. Sorry. Tu coś mamy. Pusto. Tu jest zamknięte, czyli tu jest wyjście, ok. To wyjdziemy sobie tędy. Mhm. No i dobra, chyba wracamy. A tu może będą jeszcze beczki. O, są i beczki. Nabój domowej roboty spada. Pa. Widzę, że tu ktoś też rozwala beczki, tak jak ja. Większość osób chyba tak robi. <clears throat> Dobra, wracamy. Ziomek, dobra, dogadamy się. Siema.
Siema, siema.
Witam, witam.
Jaki masz nick, kolego?
Co tam?
Szybki Lopez. A, to ty, siema.
Szybki Lopez.
<laughs> Siema, siema.
<laughs> No siema, siema.
No, to jesteś na nagraniu. <laughs> Cieszysz się?
Cieszę się.
Super.
<laughs> Po murzyńsku.
Dobra, powodzenia. Dobra, na razie.
No, spoko, powodzenia.
<laughs> Kurwa, jaki murzyn w kapelutku. Gdybym był na jakimś większym serwerze i nie polskim, to żeby się ten murzyn na mnie rzucił z kamieniem nawet. Rustopia jakaś, czy oficjalny serwer. A, nieważne. Ale jednak Polacy są czasami mili, widzicie? Chociaż jakby ktoś miał kuszę, a ja bym miał kamień, no to też bym się na niego nie rzucał, ale to... Whatever. Dobra, jest i nasz domeczek, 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 domunio. Opsa, opsa. Op, op, op. Okej. Okay. Psa. I hopsa. I hopsa. O co to? Nic. Ale tu mam le parkour. Normalnie. Wskakuj. Dobra. No i moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Zbyt dużo się nie wydarzyło. Spotkaliśmy murzyna, czy czarnoskórego mężczyznę. Eee, no i to tyle, tak. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku uda mi się coś ciekawszego wymyślić, coś ciekawszego zrobić. Może będziemy się już strzelać z kimś. Poza odcinkiem będę musiał pozbierać trochę materiałów, receptur i tym podobnych. No więc jeżeli wam się podobało, no to dajcie łapkę w górę. A jeżeli nie, no to w dół, no trudno, tak. Ale jakby wam się nie podobało, no to chyba byście nie dotrwali do końca. No i zostawcie po sobie jakiś komentarz. Napiszcie, co tam czujecie, <laughs> czy coś. Nie, dobra, nie wiem. No, to do zobaczenia w kolejnym odcinku, no więc na razie. Trzymajcie się, cześć.